Czy myśleliście o tym kiedyś, co się dzieje ze stadionami zimą? Co, gdy muraweskuje lód? Zobaczmy, jaki sport uprawia się w krajach nordyckich i Rosji. Cześć, jestem Szymon i chciałbym, abyśmy dzisiaj się udali na wycieczkę do Sztokholmu. Zobaczmy na lodowym stadionie, jak gra się w bandy. Ale czym jest bandy? Bandy jest to sport uprawiany na łyżwach. Zawodnicy, wykorzystując zaokrąglone kije, próbują wbić małą piłeczkę do bramki wielkości bramki do piłki ręcznej. Możemy też zauważyć podobieństwo do piłki nożnej. W obu drużynach występuje po 11 zawodników. Wliczamy też to bramkarza. Bramkarz, tak jak w piłce, rzuca się na boisko i nie używa kija. Jesteśmy na pierwszym meczu Elitserien w tym sezonie. Gra drużyna Hammarby ze Sztokholmu. I tak się składa, że jak wiadomo, świat jest bardzo mały. I udało mi się od razu przy samym wejściu spotkać kolegów, którzy mówią po polsku. Chciałbym przybliżyć Wam świat tego sportu. Dlatego powstał ten filmik i mam nadzieję, że powstanie cała seria filmików bandy Ice Hockey. To jest mekowe, ja to muszę robić. Ja nie wiem, czemu oni kibicują tak tej drużynie, która przegrywała 5 do 0. Nie, to Bolnas chyba strzelił Gola Zobacz z kim gra Bolnas. No Bolnac prowadzi 2-0 z Eichenstocken. A, czy... A bo oni nie... a no to wszystko jak! Mecz składa się z dwóch połów po 45 minut. Stałymi elementami gry są rzuty wolne, rzuty rożne oraz rzuty karne. Właśnie mecz. Hamarbi wygrało. O, nie ma Hamar B już wyniku. Hamarbi wygrało 7-0, albo 8, już straciłem rachubę. No, była wielka przewaga w tym meczu, także yy, przeciwnik był debiutujący, więc pewnie dlatego słaba organizacja gry głównie grali z kontry, więc widzieliśmy jednostronny mecz. W przerwie było bardzo ciekawe przeżycie, ponieważ yy, w Pabie dwie drużyny obok siebie tak naprawdę dopinkowały się była pot, potyczka na różne przyśpiewki i tak dalej, to no w Polsce to by było niemożliwe. To czy to jest lepiej czy gorzej, to już zostawiam w Waszej ocenie.